Się działo, dajesz Leszczu, po złoto! Flara na wejściu, a nie. Wysoki tabletop, Leszczu lata bardzo wysoko, bardzo stylowo, tear down. Będzie trik za trikiem, dwa siedem. I tail whip, downside. Flara, brawo! Po raz pierwszy dzisiaj. I bar spin, bezbłędny przejazd. I kolejny tail whip. I kolejna flara. Old school, wysoko. Leszczu jeszcze piętnaście sekund. Dawaj jeszcze jedną flarę. I w drugą stronę look back. Publiczność zachęci go brawami, żeby zrobił jeszcze jedną flarę, czyli tego fikołka do góry nogami. Publika tego pragnie, Leszczu! Flara! Dobra, był ogień. To był Piotr Leszczu Leszczyński z Bierunia. Numer dwadzieścia dwa. Ja uciekam. Sekundę, bo tutaj się będzie działo, widzę. Jankę, weź rower kolegi. Dobra, więc jeszcze raz trzy cztery, zróbcie hałas dla Piotrka! Będzie transfer! Wow! Było grubo! A was nic nie słychać, Dąbrowa! Śpicie! Takie sztuczki, a wy śpicie! I old school! W dół! I tabletop, zaplątał się w koszulkę, ale żyje! I pięć cztery wysoko, brawo! Dawaj Leszczu, jeszcze dwadzieścia pięć sekund! A publiczność zajęcie go brawami, on robi to dla was! I pięć cztery jeszcze raz! Leszczu, zrobiłbyś dziewięćset, a nie tam się będziesz, wiesz, ciaćkał. I pięć cztery foot jam! Do Vadera! Dobra, dawaj Leszczu ostatnią sztuczkę. To jest numer dwadzieścia dwa, Piotr Leszczyński. I pięć cztery na foot jamie, brawo! I numer dwadzieścia trzy, Jakub Swoboda.